O. Jest zwarta struktura, co?
O, nie no, zawiasik jest zmieniony i to tak dosyć mocno.
No. W tamtym, co wisiał, był gwint założony, progresywny, taki zawodowy, także myślę, że tutaj jest coś podobnego. Ale sztywność nadwozia ekstra.
Ale musi być dodatkowa rozpórka jeszcze złożona, bo targi nigdy nie należały do samochodów, które były najsztywniejsze.
Tak, tak. Właśnie miałem powiedzieć, że jak na targę, to już w ogóle petarda. No. No.
Kurde, powiem ci, to jest niesamowite. Ta lekkość wkręcania się tego silnika boksera, tego...
Ale to też masa samochodu to robi, że on się ma czym wkręcać, bo on się po prostu z tych tylnych kół odpycha i niewiele ma do pchania przed sobą, no.
Z drugiej strony coś absolutnie nie dzisiejsze, bo siedzisz z tym manualną skrzynią biegów, której sprzęgło widzę, że jest wzmocnione, jest twardsze niż w oryginale jest.
Poza nami. No.
Więc wiesz, to jest upierdliwe w tych korkach, w tym ruchu, w tym wszystkim po kolei, a z drugiej strony jest taki...
No i można dać się pokroić, nie?
Że chcesz to zrobić.
Za to. No, no, no.
Dobra, wiesz co? Zróbmy w ten sposób.
No.
O! Wiem.
Nie mów, że dasz mi się przejechać.
No dam ci się przejechać, no.
Ja już myślałem, że on nigdy tego nie powie. Nigdy bym się tak nie wepchnął przed ciebie, jak ty się wepchnąłeś przede mnie.
I nigdy, i również nigdy nie dałbyś mi poprowadzić tego samochodu.
Więc dziękuję ci, że się zdecydowałeś. Jak już bym się wepchnął, to mnie dał, oczywiście, że tak. <laughs> Ach. W tej robocie trzeba się lubić po prostu, moi drodzy. No. No tak to się można snuć po mieście, tak.
Idzie tak fajnie, takim tym basem.
Z jednej strony mały, filigranowy, lekki, a z drugiej już mówi, ja będę tym, wiesz, tym niegrzecznym chłopcem. Ja będę cię tutaj popędzał tym motorem. Ale jak na razie przepiękny dźwięk, szczególnie kiedy puszczam gaz. Przyspieszam, jest cudnie, ale zobacz. I to dalej lanie tego, bez strzałów, bez hamówy, tylko po prostu czujesz, że on jest cały czas napompowany, ten motor, że on cały czas to paliwo ma.
Napompowana jest też karoseria, bo zobacz, że ta karoseria jest wzorowana turbo, czyli wiesz, te błotniki, które tak wychodzą stąd, wiesz, no, no dobrze wygląda. Fajnie, fajnie, fajnie. Powiedz mi tylko, gdzie jest Rafał Pacześ? Bo zaczęliśmy zwiedzać jego Łódź. Myślisz, że to jest odpowiedź na to pytanie?
No <laughs> właśnie, gdzie jest Pacześ? Eo, eo, eo. <laughs> Od razu.